Proszę Państwa, prezentujemy wspólny bilet promocyjny, który będzie upoważniał do wstępu do Wieży Ratuszowej i do Muzeum Dawnego Kupiectwa. Jest to pokłosie naszych wspólnych spotkań i uzgodnień, aby zwiększyć ruch turystyczny w obu tych obiektach. Dodatkowo wprowadzamy również bezpłatny piątek w Wieży Ratuszowej, dostosowując ofertę do oferty muzeum. Także zapraszamy turystów już od 2 czerwca na Wieżę Ratuszową i do muzeum, gdzie możecie skorzystać z łączonego biletu dostępnego dla wszystkich.
Tak, jest to oferta, wydaje się, bardzo atrakcyjna, bo turyści bardzo często zwiedzając muzeum, które jest położone w zabytkowym ratuszu, nie mieli bezpośredniego dostępu do wieży ratuszowej, a teraz mamy taką nadzieję, że ta oferta będzie bardziej atrakcyjna dla zwiedzających. No i tutaj jest też ważne, że myślimy o osobach niepełnosprawnych, które będą mogły teraz bez trudu dostać się na pierwsze piętro naszego muzeum, które, jak mówiłem, jest w pomieszczeniach zabytkowych ratusza i z tego względu nie mamy niestety, jako że jest to obiekt zabytkowy, nie mamy windy i tu skorzystamy z udogodnień, które daje wieża ratuszowa.